Dzień dobry, moi drodzy rówieśnicy. Zaczynamy dzisiejszą gimnastykę. Lekko się rozluźniamy. Krążymy biodrami, najpierw powoli, wiadomo, bo te biodra po nocy <clears throat> albo nie tylko <laughs> są ściśnięte, tu tam coś doskwiera, tam coś doskwiera, a my sobie leciutko je rozluźnimy. Raz, dwa, trzy. Rozluźniamy się i w drugą stronę. Raz, dwa, trzy. Rozluźniamy się. Taki prawie hula hop, prawda? Jak to żeśmy się kiedyś w dzieciństwie zabawiali. I jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Aj, to były czasy. No co zrobić? Raz, się nie wrócą. Dwa, trzy, ale o kondycję możemy zadbać, żebyśmy ją mieli prawie taką jak w tamtych czasach. I teraz boksujemy się na boki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Och, rozluźniamy się. Uff, rozluźniamy, rozluźniamy. A teraz sobie rozgrzejemy stawy barkowe. One są bardzo ważne, a delikatne. Powoli najpierw raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Stoimy w postawie. Oddech i do tyłu, uwaga. Raz, też powoli, dwa, trzy, cztery, pięć. Jesteśmy rozluźnieni. A teraz ambitniej troszeczkę poruszamy się. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Oddech i do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Powoli czujemy, że wstępuje w nas moc, prawda? <laughs> Wnuki oglądają takie filmy. No dobra. <laughs> I do przodu, uwaga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No teraz to moc już jest z nami na pewno. <laughs> Kilka pajacyków jeszcze na rozgrzeweczkę, uwaga. Do góry i na dół. A pupy nie wypinamy, tylko cały czas jest to w jednej płaszczyźnie, dobra? Ok, uwaga. Raz, dwa i raz, i dwa, i raz, i dwa. Koniec. <laughs> Dobrze, rozluźniamy się leciuteńko, tak.
Teraz się położymy, bo się Państwo męczyli. W końcu mamy swoje lata. Hops. Rozciągamy się mocno. Ręce do tyłu i nogi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Opieramy się na łokciu. Wracamy do pozycji siedzącej. Nogi sobie podwijamy. Palce rąk w kierunku do nas, tak. Rozszerzamy leciutko sobie kolana i stopy, tak. Wyprostowujemy się. I teraz raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Odpoczynek, rozluźniamy się. I teraz podwijamy palce stóp i to samo, tak? Raz, dwa, trzy, taka żaba prawie. Cztery, pięć. Rozluźniamy się. Oddechy dwa, należą nam się, tak? Siadamy znowu, sprawdzamy, czy mamy kręgosłup prosty, żeby w ferworze walki on nam się nie wykrzywił. <laughs> On ma ćwiczyć, tak? I uwaga, i raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Och, dobrze. Poprawiamy się. I teraz tak. Raz rozciągniemy się mocno, kręgosłup naciągając. Raz przychylamy się do niego i przytulamy się do własnych kolan, tak? Takich parę ćwiczeń sobie wykonamy. Rozciągamy się. Raz, dwa, na trzy, trzy. I teraz dotulamy się do kolanek naszych własnych. Raz, dwa, trzy, cztery. Nie uważamy, żeby nie podciągać się na barkach. I jeszcze raz do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery nawet mogą być, tak? I teraz do kolanek. Raz, dwa, trzy, cztery. I odciągamy się. Raz, dwa, trzy, cztery. I do kolan. Raz, dwa, trzy, cztery. Kręgosłup jest rozluźniony. No to my się teraz położymy. Rozluźnimy. Tak. Przeciągniemy się parę razy. Znowu stopy sobie ustawiamy na matę. Ręce do przodu wzdłuż, tak. I staramy się wykonać takie ćwiczenia, lekko unosząc głowę, ale tylko lekko. Kolano i przeciwległy łokieć, żeby miały kontakt, tak? I robimy to bardzo powoli, ale dokładnie. Uwaga. Raz. Drugi. Tak. Pierwszy. Drugi raz.
I ten trzeci raz to będzie 4. Tak, mam nadzieję, że nie mylę. I 5. Tak. W końcu jesteśmy w swoim towarzystwie, w wieku jedynie słusznym. Mogą nam się jakieś zapominalstwa zdarzać. Rozciągniemy się. Tak, i wracamy znowu do ćwiczenia. Stopy na matę. I teraz może troszeczkę szybciej, dobrze? Jak damy radę. Uwaga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Odpoczynek, rozluźnienie. Wracamy do ćwiczenia. Uwaga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Kładziemy nogi na matę. Rozluźniamy się. Rozluźniamy mięśnie karku. Takie leciutkie ćwiczenie na wzmocnienie mięśni karku. Pamiętamy. Kładziemy, opieramy ciężar głowy tylko na tyle, tak, i leciutko bardzo kręcimy głową, tak? Barki leciutko podnosimy. Raz, dwa, trzy. Odpoczynek. To jest takie ćwiczenie, które sportowcy, które te wszystkie ćwiczenia siłowe na wzmocnienie mięśni karku, tak? A my sobie to w bardzo, bardzo łagodnej formie wykonamy. Leciutko głowa i raz, dwa, trzy. I jesteśmy, kochani moi, rozluźnieni. Tak. A teraz urządzimy sobie takie ćwiczonko, że leżymy sobie, noga do góry i kręcimy sobie kółeczka stopą. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Sprawdzamy, czy noga jest mniej więcej wyprostowana i czy pionowo. Tak, odkładamy. Teraz druga, hops. Podtrzymujemy, jest pionowo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Odkładamy nogę. Rozluźniamy się. Wracamy do pierwszej nogi, hops. I kręcimy kółeczka samą stopą. 2, 3, 4, 5. Odkładamy. Wracamy do drugiej nogi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy się. A teraz kręcimy kółeczka odwrotnie, tak? Stopą. Uwaga, bo to będą inne mięśnie ćwiczyły troszeczkę i na zewnątrz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Zmieniamy nogę i raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Jesteśmy rozluźnieni.
Tak. Przekładamy się ostrożnie na brzuch. Też powoli, wspomagając się rękami. Jesteśmy teraz w pozycji sfinksa. Sprawdzamy, czy się nie zapadamy specjalnie na barkach. Nie zapadamy się, tak. Podwijamy palce stóp i leciutko staramy się podnieść, tak? Jeżeli damy radę. <laughs> Ale mam nadzieję, że wszyscy ćwiczymy już tyle czasu, damy radę. Uwaga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Opadamy leciutko. Rozluźniamy się. Tak. Dwa oddechy. Znowu podwijamy palce stóp. Leciutko się podnosimy. Raz, dwa. Sprawdzamy, czy jesteśmy w jednej linii. Całe ciało od głowy do pięt. 3, 4, 5. Kładziemy się. Rozluźniamy. Ręce sobie wyciągnijmy. Dwa spokojne, przyjemne oddechy. A my znowu do pozycji sfinksa. Podwijamy sobie palce stóp i raz, dwa, trzy. Sprawdzamy, żeby się nie zapadać na barkach. 4, 5. Opadamy. Bardzo fajnie. Teraz układamy sobie łokcie od łokci do dłoni. Dłoni w takiej pozycji bardzo wygodnej. Opieramy sobie głowę na macie i rozluźniamy się w ten sposób, że raz jedna, raz druga noga, tak? Uwaga. Lekko napinając mięśnie pośladkowe. Uwaga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Oddychamy, rozluźniamy się. I jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy się. Dwa spokojne oddechy. Patrzymy przed siebie. Dwa, tak. Znowu kładziemy głowę na mat, na ręce i ostatni raz. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Wspaniale. Jesteśmy rozluźnieni. Przekładamy się na pozycję na wprost. Leżymy sobie. Rozkładamy ręce na boczki, wnętrzami dłoni do góry, tak. I zataczając koło staramy się dotknąć ręki raz z jednej, raz z drugiej strony. Raz. I druga strona. Dwa. To jest drugi raz.
I trzeci raz, a dolna część ciała oczywiście jest nieruchoma. Lekko się przez to rozciągamy. 4 i 5. Jesteśmy górę ciała, żeśmy rozluźnili, a teraz sobie, nie zmieniając pozycji, bo dalej mamy ręce rozłożone, kolana raz w jedną, raz w drugą stronę, kilka razy, tak? Uwaga. Raz, pozycja wyjściowa. 2. Nie staramy się specjalnie mocno przechylać, ile kto może. 3, 4 i 5. Tak, rozluźniamy się, lekko się podciągając. Wracamy do pozycji przytulenia do naszych kolan. Rozluźniamy się, ostrożnie się kładziemy. Kolana ciągniemy za sobą. Jesteśmy w tej chwili w pozycji takiej kołyskowej. Przytulamy się mocno i kręcimy kółeczka. Rozluźniamy się na zakończenie. 2, 3 i w drugą stronę. Raz, 2, 3. Masaż kręgosłupa, pewnie to jest, jemu się należy i nam. Raz, 2, 3 i druga strona. Raz, 2 i 3. Wyciągniemy się i teraz ostrożnie, wspomagając się rękami, najpierw jedną, potem drugą. Siadamy sobie, hops. I jesteśmy w pozycji skrzyżnej, albo sobie po prostu siadamy tak, jak komuś oczywiście wygodnie. Oddychamy sobie leciutko. Rozluźniamy się. Może jeszcze na zakończenie rozciągnijmy sobie mięśnie piersiowe. Trzeba od czasu do czasu im też pomóc. Rozkładamy ręce i do tyłu ukosem. Raz, 2, 3, 4, 5. Opadamy. Znowu sobie dwa oddechy. I znowu do góry i ukos i wyprostowana klatka piersiowa do przodu. Raz, 2, 3, 4, 5. Opadamy. Rozluźniamy się. I ostatni raz. Hops. Odfruwamy. Raz, 2, 3, 4 i 5. Odkładamy ręce sobie na kolana. Wyrównujemy oddech.
Oddychamy nosem, wydychamy ustami. Nos, usta, nos, usta. Ręce do góry, napinamy się, do góry patrzymy, nabieramy powietrza i z wydechem wracamy. Ręce nam opadają, my je umieszczamy dłonie na splot słoneczny albo na serce i dziękujemy sobie nawzajem za gimnastykę i do jutra.